Jadę do Bańos. No i mamy to, Bańos. Godzina drogi autobusem. Oczywiście to nie jest ten, do którego wsiadałem, ponieważ po drodze już nas przesadzili do innego. Po drodze taki widok jest serpentyny. Oczywiście wymijanie autobusem na zakręcie to normalna sprawa. A cena biletu dolar dwadzieścia pięć. Nie no, te widoczki już powalają. Miasto jest malutkie, ale jest pięknie położone i oferuje wiele ciekawych atrakcji w okolicy. A teraz pokażę Wam hostelk, w którym jestem. To jest mój pokój. Jest elegancki, wielkie łoże, łazienka. W ogóle sam hostel jest super. Tutaj mam widok z okna, no może to nie jest powalające, co jest na dole. Ale już tam przepiękne góry. Przepiękne góry tutaj. Ale chodźmy dalej. I to wszystko wygląda w ten sposób. Dosyć ciekawie urządzone miejsce. To jest wspólna kuchnia. Elegancko. Oczywiście piłują, piłują. Tutaj mamy już z drugiej strony kolejny widok. Ale u góry jest taki świetny taras z hamakami. I tutaj kolejny widok już na góry. I tam jest wodospad, a na dole są gorące źródła. Także miejsce w dziesiątkę. Także super, ten hostel to był bardzo dobry wybór. Tutaj właściciel ma nawet swoje biuro podróży, także już mam kupione dwie wycieczki, a nawet trzy. A teraz idziemy na miasto, to znaczy ja idę.
Także takie małe miasteczko, ale bardzo fajnie usytuowane. Także myślę, że spędzę tutaj ciekawy czas, te parę dni. W sumie to trzy, cztery noce. Trzy nocki, nie, odwrotnie, cztery nocki, cztery dni wychodzi. Jutro jadę do dżungli. Puya Punga, czy jakoś tak. I oczywiście wielkie targowisko, Mercado. Także zaraz kupię sobie jakieś owoce, warzywa. No i cóż, tak właśnie wygląda Ekwador. Wielkie hale targowe, banany i muzyczka. Parque Palomino Flores z wielkimi palmami. Świetne miasteczko, takie może trochę bardzo turystyczne, ale jednak ma swój klimat i oferuje dużo sporo ciekawych atrakcji naokoło. Także myślę, że warto było tutaj przyjechać. A to dopiero parę godzin. <laughs> Już mi się podoba. Taki lekko górski klimat w Ekwadorze. Wodospad i gorące źródła na tym afiszu tam. To jakiś kościółek. Nie no, piękne miasteczko. Ja tam jestem pod wrażeniem tego miejsca. Taki fajny mostek, palmy, park i wszędzie góry naokoło. I taki Ekwador to mi się podoba. Właśnie na to liczyłem. A tutaj jakieś kolejne targowisko. I wielkie graffiti jakieś z Jezusem na ścianie. Świetna miejscówka. Bańos. A tutaj jeszcze jedno mercado, tym razem z typowym jedzeniem z Ekwadoru. Czyli mięso. I kolejny soczek. Za trzy dolary taki obiad zjadłem. Jestem taki pełny. A to już mapka. Bańos i okolic. Nie, to miejsce jest po prostu cudowne. Tam góry na horyzoncie, palmy. Mam rower. I teraz jadę na wodospady Del Diablo. Plus tam parę innych jeszcze. Trochę się obawiam tylko tutaj ruchu ulicznego, ale miejmy nadzieję, że nie zginę, także w drogę. Jak na razie daję radę. Jeszcze nikt mnie nie rozjechał. W sumie to mały ruch jest. Ale oni też tak jeżdżą, że naprawdę trzeba uważać. Trzeba uważać. No i to jest troszkę zimniej niż w mieście.
Takie klimaty właśnie. Jadę dalej. A tutaj kiedyś można było zjeżdżać na linach, ale to już jest chyba nieczynne teraz. W sumie to wygląda na otwarte, ale <laughs> nie mam zamiaru jechać na linię. A to jest wodospad o nazwie Agoyan. Jeszcze raz go zobaczmy. Tutaj jest taki klimat, że ja pierdzielę. Mój rower. A tutaj mamy taki punkt widokowy na ten wodospad. Zaraz tam wejdę. Jak Niemiec. Wyglądam prawie jak Niemiec w tym kasku. A teraz już kolejna interesująca część tej trasy. Pod skałami tutaj gdzieś leje się woda z góry. Ale to jeszcze nie te wodospady, które mają być. To jeszcze nie te wodospady. I ja teraz tędy muszę przejechać pod tym. Całkiem, całkiem miło. Tutaj jest gondola, która jeździ na dół. Znaczy może nie tyle na dół, co na drugą stronę do wodospadu. Właśnie nam wróciła, więc nie zdążyłem nakręcić. A to miejsce wygląda w ten sposób. Bańos i ławeczka instagramowa. I kolejny wodospad. Taki mały, ale jest. A tutaj jest drugi wagonik. Drugi wagonik z tej strony.
A wodospad nazywa się El Manto de la Novia, a ja jadę na El Diablo. El Diablo! Tunel. Tunel przede mną. I to jakiś kolejny wodospad. A teraz tunelem, moi drodzy. Takich małych wodospadów jak ten, to tutaj jest całkiem sporo. Teraz był tunel, na szczęście to jest taki objazd dla rowerzystów. Tutaj całkiem sporo takich kolejek teleferico, którymi możemy dostać się na drugą stronę tego wąwozu. Co byle wodospad, to jakaś kolejka linowa. Ale miejsce przepiękne, przecudne wprost. Pailón del Diablo, czyli właśnie tam jadę teraz. A tutaj taka straszna dziura. Strasznie to wygląda. Taka opuszczona chyba przez wszystkich wioska i zapomniana. Ale tutaj już komercją zalatuje strasznie. Chociaż miejsce super będzie. Z tego, co widziałem na zdjęciach. Co tu się dzieje? Jakie autobusiki turystyczne, śmieszne. Tam jeszcze jeden. Co tu się dzieje? Co to ma być? I oczywiście budki. Wszędzie budki, handel kwitnie. Handel kwitnie na potęgę. A wstęp kosztuje dwa dolary na El Pailón del Diablo.
Tam na dół ciągle można zejść. Świetnie. A ja jestem teraz na takim wiszącym moście. On się cały chwieje i chybocze. Tam góry. Del Diablo. Super to było naprawdę. Widziałem wcześniej na zdjęciach, ale na żywo. Miazga po prostu. To było tak zajebiste. Masakra. <clears throat> Tam dalej jest jeszcze jakieś drugie wejście. To, które za was, to, które... To, które zachwala właściciel hostelu Saul, także jeszcze tam się przyjadę. I mam to. Drugie wejście to jest chyba wstęp za darmo. Nikogo nie ma nigdzie. Sprawdźmy. Polen del Diablo. A jednak chyba jest wstęp. Ale to tylko dwa dolary. I ten wodospad jest w nocy podświetlany. Już sobie wyobrażam, jak to musi wyglądać. Niesamowicie. Och.
Ta ścieżka tutaj pod skałami jest tak trudna, jest tak niska, że to można głowę rozwalić. Także trzeba uważać. Niezły numer, będę wracał ciężarówką z rowerem na pace za dwa pięćdziesiąt, bo nie dałbym rady wrócić, po prostu cały czas byłoby pod górę. Jest tu rzeźnia totalna, jeszcze dzisiaj jest wycieczka na jeden szczyt z punktem widokowym, także tam będzie zachód słońca, więc jeszcze paręnaście minut. Nie, jeszcze parę minut filmu i tyle. Rower jest na pace, oprócz mnie jakieś dwie dziewczyny, ale czekamy jeszcze na jakieś dwie osoby, bo zabiera pięć osób, wtedy możemy jechać. Za dwa pięćdziesiąt Bańos. Świetna okazja.
Yeah, yeah, yeah. Is that what is it? You put a base and put a Yeah, yeah.
Tam już powoli robi się widoczek na zachód słońca. Chmury naszły.
Que me hizo usted, que la quiero volver a ver.
Jaka to jest straszna komercja. Aż głowa boli. Dwa dolary wstęp, a sama przejażdżka autobusem to chyba było siedem, z tego co pamiętam. Jestem zdegustowany. Wszędzie wstęp, dwa dolary. Niech nie przesadzają.
Tam na dole jest miasto Bańos. Spodziewałem się troszkę lepszej widoczności. Niestety jesteśmy w chmurach. Także cóż, nic z tego. Ale to jest komercja, masakra.
Personas de la Chiva Preciosa, por la parte de acá, señores, de la Chiva Preciosa. Vamos avanzando, por favor, señores de la Chiva Preciosa.
Los Manos de Dios. Kolejne dwa dolary. Nawet nie wchodzę, jest taka mgła, że kompletnie nic nie widać, a to jest totalna komercja. A tak to miało wyglądać za dnia z wulkanem na horyzoncie, ale jest taka mgła, że kompletnie nic nie widać. Puta mierda po prostu. Tak nie lubię takich miejsc. Masakrycznie to jest. Jedna wielka komercja, także myślę, że już z tego miejsca żegnam was, z tego odcinka, w tym odcinku. Bańos ogólnie na plus, pomimo że to taka komercja straszna, także adios, amigos.
Vamos, amigos de la Chiva Preciosa, de salida, Chiva Preciosa.
Vamos, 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 que sí se avanza.